Oglądają Państwo serwis informacyjny Telewizji Polonia. Oto co jeszcze przygotowali reporterzy Polonii 24. Kiedy powrócą do ojczyzny? Co dzieje się z tymi, którzy już przyjechali? Repatrianci. Dla wielu Polska miała być ziemią obiecaną, a okazała się marzeniem nie do spełnienia. Nasi rodacy czekają, aż posłowie zajmą się obywatelskim projektem ustawy o repatriacji. Paulina Konieczna. Litwin skazany za nawoływanie do rozstrzelania Polaków. Świetna passa polskiego kina w Czechach oraz ekspedycja Jacka Pałkiewicza na Kamczatkę. W Polonii 24 czas na przegląd portali polonijnych. Setki pojedynczych zdjęć, a nawet filmy nie zaspokoją naszej wyobraźni, jak wyglądała przedwojenna Warszawa. Tak zniszczone przez Niemców nie było chyba żadne miasto na świecie, a teraz wraca do swoich korzeni dzięki artystycznym makietom. O niezwykłych projektach Beata Bajkiewicz. I to wszystko w Polonii 24 dziś. Dziękując za to spotkanie, polecam Państwu nasz program jutro, oczywiście o 22. Do zobaczenia.